Rangi w tej grze. Grandmaster, D1, Grandmaster, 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 D1, D1, Grandmaster, D1, Grandmaster. Także 4 D1 i 6 Grandmasterów. Co grasz na drugim drzewku na ludzku? Bardzo zależy od gry. W tej grze chciałem Taste of Blood, bo gram na Xeratha, który dużo połkuje.
My name.
Dlatego wziąłem Taste of Blood i Relentless Huntera. Relentless Hunter daje 10 movement speeda nawet od razu, nie? Na pierwszym levelu.
Welcome to Summoner's Rift.
Ale nie mam stałych run. Drugie drzewko dostosowuję do gry. Pierwsze się nigdy nie zmienia.
30 seconds until minions spawn. First blood.
Co się stało właśnie? Ej, to było dziwne.
Minions have spawned.
<laughs> Gościu, co się zabił.
Shadows ain't nothing to be afraid of.
Powiem tak, jakby on nie użył flesza, to by przeżył. Ale on nie dość, że stracił flesza, to jeszcze się flesznął w miejsce, gdzie zginął. Panie i panowie. Czekajcie, czy mam dobrego binda? Witamy w Master Tierze. Prawdopodobnie zaraz zaczął z Q. I zaraz będzie chciał je rzucać w falę, tak. Ciekawe, czy wie, że ja zacząłem z E. Czy on o tym wie, czy on o tym wie. Nie wiem, gdzie poszła Nidalka. Zamknąłem oczy. No to było dosyć ważne. Nawet bym poszedł zroamować na drugim, wiecie? Tą linię tak mocno spuszowałem. To jest rzecz, którą w sumie czasami można robić na Lucjanie. Ja nigdy tego nie robiłem.
My shadow's getting restless.
Po tym creepie oni mają drugi level, a ci po tych dwóch.
Been slain. An ally has been slain.
To jest kart... Xerath, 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 Xerath! Nice. Okej, zepsułem. Nie ginę, nie ginę, nie ginę.
Frontiers whatever you want to know.
Okej. Roam na drugim levelu, fajnie.
Tylko źle to wymyśliłem z tym flashem, nie? Ten flash tutaj nie miał sensu, ale powiem szczerze, tak nie do końca mózg mi dobrze zadziałał, bo wiedziałem, że ktoś wchodzi, że muszę otworzyć drzwi i tak wiecie, dużo na głowie naraz. Noxy, ja jestem Silverem, nie potrafię sobie nawet wyobrazić tych waszych grandmasterowych taktyk, więc wyjaśnij, co to się stało. A, to był bardzo zaawansowany place. Nidalka chciała sfeedować First Blooda po to, żeby przeciwnicy, żeby nasz team teraz się nie spodziewał, że będzie gankowany.
Has been slain.
Boże. No dobrze, zginęła, nice.
An enemy has been slain.
Widzicie? Wszystko sprowadza się do tego, że Nidalka zginęła na pierwszym poziomie i dlatego teraz na ganku zabili dwie osoby. O, dostałem tym. On ma chyba minimalnie więcej expa ode mnie. Co to za rozhitowanie za... Nidalka teraz powinna iść. Ona ma 4-5 kampów. Fuck. O, zgarnąłem jednak. Przepuszuję to mocno i postawię warda w jej dżungli, wiecie? Na Nidalka dobry będzie tutaj ward. Będę widział, jeżeli będzie robiła kampa albo przychodziła. W sumie mogę zrobić coś takiego. Mi się ta meta bardzo nie podoba. Czemu? Czy tam jest Nidalka? Okej.
Slain. An ally has been slain.
Dlaczego autoataki mi nie wychodzą? Ej, bo ja to muszę...
Killing spree.
Ej, coś dziwnego się dzieje. Czy mi skacze ping? Czuję, że sterowanie jest bardzo dziwne. Już nie. Przed chwilą tak miałem.
Będzie arkował. Kurde, ale mam mało movement speedu. Zabiję go. Nice. Może zgarnię drugiego. Ja kupię to i buty. Buty są bardzo ważne, jak się gra na Xeratha.
The last ride ain't ever.
To jest tylko 25 movement speeda. No źle zrobił, że tego creepa zgarnął. To jest tylko 25 movement speeda, ale jak się dodżuje na przykład takie arki Xeratha, to dużo daje.
Enemy rampage. An enemy has been slain.
You better be a fast gun.
W końcu mam podobny wpływ na grę jako jungler. Aha, uważasz, że... Dobra. Uważacie, że meta jest tak zrobiona, że midlanerzy mają większy wpływ niż wcześniej na grę? No nie wiem. Czy się zgodzę. Zwłaszcza, że coraz więcej jest utility midów. Mógłbym teraz się w niego wbić.
An ally has been slain.
Trochę wkurza. Teraz nie zroamuję. W sumie jakbym nie użył erki, może mógłbym, nie? Cześć, Nidalka. Nie, to Panteon. A Panteon nawet wygrywa linię.
An enemy is unstoppable.
Nie wiem, co robi Xerath.
Killing spree.
Zamierzam na fulla puszować.
Chew on this. Ride that last train straight to hell.
Okej, mogę się recallnąć. Raczej nie będzie zatrzymywał mi recalla. Lol. Jednak zatrzymał. O, dostałem.
Dzisiaj bardzo nie idzie mi dodżowanie.
An ally
Może dlatego, że to dalej.
down.
Tak wiecie. Prawie pierwsza gra. Zarata tepek. Ja tam nie dobiegnę.
Page.
Ale zabili, nice. Jednego i ucieknął. Zero do bezerki. Jak grasz Xerathem, takie teleporty są w sumie dosyć risky. Nie wydaje mi się to za bardzo dobre. Pilnować smoków, ale jako midlaner smite'a nie mam. Pilnowanie smoków to nie znaczy smite'owanie ich. Jako midlaner jesteś blisko smoka, także możesz na przykład nie dopuścić do tego, żeby przeciwnicy go zgarnęli. Nie no, to midlaner wiadomo, że na smoki ma więcej wpływu na przykład niż top laner, nie? Jungler nie, ale niż top laner. Ale ją zbombiłem. To jedno Q było. Tylko straciłem pół HP nie na tą osobę, z którą walczę. Tutaj może być Xerath. Kupa wyszła. Nidalka przeżyła na 0 zdrowia. Jeżeli Senna trafiłaby Nidalkę, nie? To wtedy mielibyśmy fraga. Nie zrobiliby smoka. Tak to mogło zrobić. Pięknie. Bardzo ładnie.
Look at that. Dying my boots on.
Czy to była RK Panteona? Ale nie zrobił smoka. Tak, Panteon RK-ową, lol. Jak widzieliście, jak te creepy się zrespiły nagle? O, Zaracik tutaj jest. Na dole jest Nidalka. Cześć, Xerath.
Ally Has been slain. An enemy has been slain.
Jakbym miał erkę, może mógłbym spróbować go nawet zabić. O, na topie 1 za 1. Na wszelki wypadek ja zwarduję smoka. A Nidalka mogłaby próbować go solo robić, nie? Okay. Dalej mam dwa razy więcej farmy. Dwa razy więcej. Co ja gadam za głupoty? 20 więcej. Boże.
An enemy has been slain.
Ale jest dobrze, jest dobrze, bo mam bardzo dużą przewagę. Dwa plate'y.
Will soon fall.
Dwa razy więcej farmy.
An ally has been slain.
Cholera.
Shut down.
Okej.
An enemy has been slain.
Myślicie, że mogę go z flashem zabić? Chyba nie.
Your turret has been destroyed. An enemy has
O, blisko, blisko. Ej, kto tam idzie? Nidalka. Ona się cofnęła? O fuck, wlazłem w to prawie. O nie! Dajcie mi żyć, dajcie mi żyć! Co ty robisz?
A summoner has disconnected.
Nie, w najgorszym momencie, Decek. On mnie zabije na erkę. On by zabił. O, ale free frag tutaj przepadł. Kurwa. No i bariery nie mogę rzucić. Ej, ale no nie, no jaki unluck. I to jeszcze ja się cofnąłem, bo to miał być tylko bait. Okej, dobra. No zdarza się. Zdarza się. Tu chodziło o to, że moje pilnowanie niewiele daje, jeśli enemy jungler robi smoka. Ale tak, ale jeżeli konkurujesz w dobijaniu, to Natalka za późno zareagowałaś często. No jeżeli przeciwny jungler robi sam Drake'a i załóżmy, że XD. Wiecie co?
An enemy has been slain. Down.
Ja niechcący tutaj.
You have been slain.
Kurwa.
Your team has destroyed a turret.
Źle agro złapałem. Nie widziałem, gdzie jest Riven. Obstawiam, że ktoś tu nie chce ci dać tego mastera w końcu. Nie. No ale wracając, jeżeli Drake, załóżmy, że Drake ma pół HP, no to jungler go nie zesmajtuje na raz i jeżeli podejdziesz i zaczniesz bić junglera, no to on nie będzie mógł robić smoka. Czy grałeś już Soraką na topie pod supporta? Nie. Nie, nie zagram. To nie jest mój styl gry. I tak, już na początku streama mówiłem, mi bardzo nudna dla mnie się wydaje ta Soraka. No niedobrze się zaczyna robić. Niedobrze, niedobrze. Kto na topie? No, no. O, fajnie. No, no sobie przyjemnie soluje Panteona. Ja już mam Kala wystokowanego. Okej, to mi się podobało.
Killing spree.
Jeżeli bym użył E, to mógłbym zginąć tutaj, by the way. Jeżeli sam jest na was Pyke, to nie używajcie mobilności. No chyba że jesteście pewni, że zdodżujecie Q. Ale ja wolałbym zachować E na później, jak on mnie przerzuci i z E uniknąć stuna.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Chyba zginę. No nie miałem już stąd wyjścia. Też tego stuna z rata nie zdodżowałem. Pokaż mi swoją sonę na bocie. Nie ma żadnej mojej sony na bocie. Tak mało golda mi brakuje. Przydałby mi się ten frag tutaj. A dużo zacząłem ginąć bardzo, nie? To jest niedobre. Ten Xerath będzie dużo bił później.
Szkoda, że tak późno zrobiliśmy pierwszego Drake'a, bo mam bardzo... No ja na midzie miałem bardzo mocny priorytet.
Still try.
Tepek od Xeratha.
Rampage. Shut down. An enemy has been slain.
Panteon jest na dole, Xerath na topie. Za darmo mam wieżę.
Has destroyed a turret. You have been slain.
Też, no nie wiem. To, co robię, to jest tragedia. Brakuje strasznie mi zdecydowania w tej grze. I na przykład tutaj mogłem zabić Panteona. Panteon powinien być obiektywnie... No on powinien być martwy, nie? To był trup. Ale się wahałem za bardzo. Widzicie, Zyrka się nie wahała i ma fragę.
Seems like hell ain't ready for me yet.
Przyprowadź perłę, może ci szczęścia doda. Perła zaraz pewnie przyjdzie. Czy mogę zgarnąć? Okej. Mamy Drake'a. No ja bym się bił. Ja mam teraz tragiczne staty, ale jestem bardzo silny, jestem bardzo wyfarmiony. Miałem w tej grze plate'y, miałem...
You have slain an enemy.
Okej. Widzicie? Jaki damage?
Shut down.
Okej, rozflasha gościu. Po jednym moim Xerath musi się flashować. No staty tutaj bardzo słabo <laughs> oddają stopień mojego feeda. O, nice.
An enemy has
Żyje tylko Xerath. Ten turret powinien paść. Czy oni puszczą tamten? Nie.
Your team has destroyed a turret.
Ale mocna egzekucja.
Shut down.
Bardzo dużo damage'a mi zrobił.
Shut down.
Bariera nic nie zablokowała, bo no niestety bariera jest useless na Pyke'a. W sumie wiedząc, że Pyke'a mają, mogłem wziąć heala jednak, a nie barierę. Bo wtedy wiecie, jak Pyke ma egzekucję, to używasz heala i mu psujesz cały pociąg erek. A bariera w ogóle nie obchodzi damage'a Pyke'a, no bo on zawsze zabija cele, jeżeli mają poniżej iluś tam HP. Zastanawiam się, jakie buty. No dobra, złożę merce na ceceki. Mają ruta, stuna Pyke'a, stuna Xeratha, stuna Pantheona, 3 stuny. I do tego jakieś miękkie ceceki. W Pantheona to szajs, tak w nerwia? Nie jest bardzo złe. Ciężej się gra na E Pantheona, bo to, że nie zadajesz mu damage'a, to jest trochę... No tego nie przeskoczysz, nie? Kto tam był na górze? Nie jestem pewien. Kto puszował? Pantheon? Pantheon sam mnie nie zabija. Oni mają masę dystansowych takich semi-globalnych erek, nie? Bo mają ulta Pantheona, ulta Xeratha, ulta Jhina. Wcześniej jak się biliśmy, to to mu pomagało. Ratowało mu tyłek. Puszować? Czy iść tam?
An enemy has been slain.
Oh, fuck. Okej, oni niech puszują. Mamy wszystkie wieże inhibitorowe zgarnięte. O. <laughs>
You have slain an enemy. Your team has destroyed an inhibitor.
Nastraszymy trochę Xeratha? Nie.
Rampage.
Tu jest dużo creepów.
Your team has destroyed an inhibitor.
3 inhiby mamy, tak.
Możemy się wrócić? Czy on mnie może zabić? Okej, ten mnie może zabić. Xerath. Nie opłacało się używać bariery.
An enemy has been slain. Double kill.
Czy będą jakieś trollpiki niedługo? No nie na solo queue raczej, no bo teraz, co zapewne rozumiesz, chcę wbić jak najwyższy ranking, a dopiero potem będą trollpiki. Jeszcze można przeborać, ale jego W to taki skill bez kontry, daszniesz albo flasha użyjesz, a i tak ci stuna nałoży. Z tego co wiem, jak odepniesz go, to wtedy... No to jest kontra w sumie. To nie jest spell bez kontry. I poza tym musi być w dosyć małym zasięgu. Okej, ale mam tragiczne staty.
Unstoppable.
Ale zobaczycie, myślę, że damage jest okej.
Victory!
No. Ej, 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 ej. Okej, honor Nunu. Można zrobić trollpiki na draftach? Tak, to prawda. Można. Drugi damage w teamie, posennie. No ostatecznie Xerath zrobił więcej. Średnio jestem zadowolony. No przynajmniej ten roam na bota pomógł mocno przeciwnikom. Roam na drugim.